Do czcigodnych wiernych tutaj możecie jeszcze zostańcie, krótko powiem. Po zakończeniu mszy świętej, zgodnie też z tym, co się pomodliłem przy modlitwie tutaj, według mnie, mojego rozeznania poprosiłem pana Jakuba Młodszego, że jeżeli jest, jest gotowy podjąć, a powinien być, yy, odpowiedź dać po, po rozmowie z żoną i, i w jakiś sposób konsultacji. Pani jest w stanie błogosławionym, więc trzeba wziąć na siebie całą odpowiedzialność, jak przyjdzie na was y, atak synów piekła za to, że, że u was w domu ma być w kaplicy. Ale jeżeli jesteście gotowi, to prosiłem pana, pana Jakuba Młodszego, żeby, żeby zajął się organizacją y, miejsca kaplicy, gdzie y, przyjeżdżałbym odprawiać mszę świętą. Jak się często darzy, byście tu nie musieli jeździć trzysta siedemdziesiąt kilometrów mniej czy więcej i, i, i z jakimś no, modlitwą, że, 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 będą, że będą przychodzić dusze, że czcigodny Pan tam za, za, za Panią pewnie stoi, Pan Lucjan jest tam, tu jest, że, że się serca też dołączy do, do wszystkiego, jeżeli przyjmiecie taką, że tak powiem, opcję, to, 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 to rozmawiać tutaj z odpowiednimi czynnikami, yy, sprawy własności i tak dalej. Dwa, dwie, dwie rzeczy, które są najistotniejsze jako punkty, że tak powiem, założycielskie. To jest, yy, że osoby, u których kaplica yy, ma być, muszą być osobami po, pobożnymi, które przez swoje świadectwo do tej pory dały w jakiś sposób włączenie się w zmaganie, które ksiądz prowadzi. I teraz na czym by rzecz polegała? Że to zmaganie, które tutaj jest o Wroniecką, trzeba rozszerzyć o inne pole, czyli stworzenie kaplicy domowej gdziekolwiek, gdzie jesteście, jako pierwszą intencję przyjmuje odzyskanie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej do kościoła, który jest na terenie, gdzie wy jesteście. Bo to jest konkretna odpowiedź księdzu proboszczowi, który przyjdzie, dlaczego ja was nie widzę w kościele? No z prostego powodu, że tam nie ma mszy świętej w rycie rzymskim i nie jest głoszona katolicka nauka. Ksiądz słyszał, co Ryś mówi ludziom, jak do niego rabin Szudrich zadzwonił? Ksiądz się z tym zgadza? Nie, no to ja się też nie zgadzam. Nie będziemy robić z domu Bożego pośmiewiska, nie będziemy robić ze świątyń katolickich miejsc faktycznie jakiś agent synagog. Z tego tytułu, że tu mamy Rysia i innych, nie, nie jak pan Lisicki będzie mówił kardynałów, tylko odszczepieńców, heretyków.
Więc jedna rzecz to jest udział w zmaganiu o Wroniecką na sposób zmagamy się o przywrócenie mszy świętej w naszym kościele i tym sposobem zmaganie, że tu się modlimy, tu przyjeżdża ksiądz, który odprawia mszę świętą w rycie rzymskim, w moim przypadku jest to ksiądz Michał. Druga rzecz, na pewno jak w banku jest, że to nie jest nora szczura, to nie jest kaplica u pani Zosi, u, o której wiemy, że to jest pani Zosia. Przykład wejść tych śmiesznych ludzi na, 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 na ulicę Warszawy pod ambasadą amerykańską, gdzie tam przyjeżdża pan Sławomir z Wiednia. Pan Sławomir z Wiednia, a nazwisko jakie? Koj, y, surname co będzie? Pani wie, ale już nim nie będą wiedzieć, bo my się rozpoznajemy jak jakiś kamraci i tak dalej. My się mamy rozpoznawać jak katolicy. Staje w sprawie Bożym z imienia i nazwiska, znany z ojca, znany z imię ojca, matki, adres i tak dalej. Jak nas pozabijają, to giniemy jako męczennicy. Dlatego ja też wam mówię, że jadę na kolendę tam, gdzie jadę, że gdyby ktoś coś uknął, to mimo, że on będzie myślał, że to nie wyjdzie, ja przed Bogiem wiem, że ginę za wiarę, ginę jako męczennik. Więc trzeba być gotowym do tego, że staję z imienia i nazwiska w sprawie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej. Kaplica jest tutaj, bo, bo trzeba w jakiś sposób no, myśleć o, o przyszłości, o dzieciach myśleć, o możliwościach myśleć. Miejsce, czyli ludzie świątobliwi, miejsce niezadłużone, nie na długach, nie za pożyczki, jakiekolwiek prace zrobione na, na rękoma katolików, a nie, a nie rękoma, że ktoś będzie kaplicę budował i w kaplicy będzie mówił ku, hu i tak dalej, a później mam wo- iść wodą święconą święcić. Co mam święcić? Takich ludzi nie wolno do kaplicy wpuszczać, żeby tam cokolwiek robili. Bo, że tak powiem, to nie zmywa woda święcona. Woda święcona to może zmyć, jak tu obok jest dom i tam nie chcą mieszkać, bo być może się tam kto powiesił albo duchy straszą. No to jak ktoś ma wiarę, księdza poprosi, pójdzie, po, odmówi modlitwy wodą święconą, pokropi, to, że tak powiem, to, to jest, to, to można. Natomiast nie, żebym ja myślał, że kaplicę będę robił, poproszę firmę, oni przyjdą i tam będą rzucać. Dzieci są, to nie będę używał nawet pierwszych liter. No nie wolno czegoś takiego dopuścić. Mają zrobić to katolicy. Katolicy. Czyli sprawa udziału w zmaganiu, sprawa miejsca, że własność, że, że za, za swoje pieniądze, a o inne rzeczy przyjdzie dopytywać. Jak zrobicie meldować księdzu? Pojadę, zobaczę. W czym mogę pomóc, to pomogę. I czcigodni wierni, którzy tutaj też są. Co nie znaczy, że jak znajdziecie tam dla siebie miejsce, że tu nie macie miejsca. Tu jest zawsze wasz dom.
Macie tu być jak, jak w domu. Chociaż tu mało dzisiaj już, ale cały czas miejsce jest, tak? I jak tu proszę czcigodnego Pana, to niech się czcigodny Pan nie zrzyma, dlaczego prosi tutaj młodego, szczupłego, wysokiego, a nie prosi mnie. Tak rozeznaję. Jak ktoś chce, to niech dopytuje. Tu Pan, że tak powiem, już, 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 że tak powiem, kryteria zastosował, że ocenił, że no może, może się ksiądz nie myli. Jakbyście nie chcieli podjąć, to proszę, proszę mówić, będzie, będziemy dalej myśleć. To ja proszę, żeby miejsce było u was. Po domu nie chodziłem, tam się im kazali święcić, tam święciłem. Wiem, że dom jest większy. Zacząć trzeba od najmniejszego, w jakiś sposób, nie, najmniejszego zdatnego pomieszczenia, gdzie ksiądz może przy, przy, przyjechać, złożyć Najświętszą ofiarę Mszy Świętej. Nie myśleć póki co o tym, że, że jakby ktoś miał jaką przesterowaną, że tak powiem, że u mnie będzie Pan Jezus w domu. Bo to, że tu jest Pan Jezus, to wcale nie znaczy, że wszędzie, gdzie, gdzie Pan Jezus pojedzie, to ksiądz pojedzie, to będzie Pan Jezus, bo ktoś, że tak powiem, ma pilnować godności Najświętszej. Ja nie jestem biskup. Jak biskup tak każe, tak można robić. Ale pytaj, czemu ksiądz Jacek Bałemba w swoim oratorium nie ma Pana Jezusa? Czemu nie ma? No bo po kapłańsku troszczy się, że najważniejsza jest cześć Pana Jezusa. Jak ma być Pan Jezus, jak tutaj firma taka, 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 ludzie chodzą, nie wiadomo, co tam się, tak powiem, może wydarzyć. Także proszę się modlić za tutaj tą społeczność, która do nas licznie przyjeżdżała. Daj Boże, że trochę wam jeszcze czasu zajmie, zanim tam coś zaczniecie urządzać. Może czas coś innego pokaże. Licho wie, co tu ma, mamy wiedzieć. Czy wojna nie wybuchnie, ale, ale proszę na ten sposób myśleć. No radość widzieć starszego pana, dopiero co pan pojechał, już wracał. Radość, że panu tu dobrze. My się też cieszymy. Bogu dzięki. Panie Adamie, jakiś w domu jest poczęstunek, to kto może, to, to chodźcie. To chodźcie. Herbatę wypić, kawę, coś tam, coś tam, daj Boże, w domu zostało. Pana Jakuba proszę traktować, że prosiłem. To nie, że pan Jakub ma, że tak powiem, zlecone, bo musi porozmawiać z żoną. Ma żonę, żona jest w stanie błogosławionym, musi... Wspólna decyzja. Niech Pan Bóg błogosławi.
Bóg zapłać.